Co to? <laughs> Neapol. Od dwóch tygodni mieszkam tutaj w samym środku starego Neapolu. Za mną Neapol, a teraz startuje jak co chwilę samolot z lotniska, które tu jest w samym centrum miasta, a każdy samolot przylatuje nad naszą kamienicą. Ja z piątego piętra tej kamienicy widzę ciągle te samoloty lecące w różnych kierunkach. Niedługo i sam wrócę. Ale zanim wrócę, chciałem nagrać coś, co jest znane, a z tym krajem związane, co jest takim klasycznym, absolutnie przebojowym hitem, jak się jest tutaj. Lepiej by było może, gdybym nagrał to gdzieś pod drzewem na łące. Teoretycznie było możliwe, ale logistyczne różne kłopoty sprawiły, że jednak nagrywam w domu. Zresztą w domu to też jest niełatwo, bo układ światła jest taki, że w tej chwili, żeby coś było widać moją twarz, to, to za mną jest wypalone, ale jest prawdziwy, prawdziwy Neapol. O, widać tylko, że tylko, że o, jak schodzimy tutaj niżej, to, to to się robi tak. No nic, ale lećmy. Oczywiście wiadomo, z autorem tego powiedzenia ujrzeć Neapol i umrzeć. KennstDuDasLand, wo die Zitronen blühen, im Dunkellaub die Goldorangen glühen, ein sanfter Wind vom blauen Himmel weht, die Myrte still und hoch der Lorbeer steht? Kennst du es wohl? Dahin, dahin möcht ich mit dir, o mein Geliebter, ziehen. Kennst du das Haus? Auf Säulen ruht sein Dach, es glänzt der Saal, es schimmert das Gemach.
Und Marmorbilder stehn und stehn mit mich an. Was hat man dir, du armes Kind, getan? Kennst du es wohl? Dahin, dahin möcht ich mit dir, o mein Beschützer, ziehn. Kennst du den Berg und seinen Wolkensteg? Das Maultier sucht im Nebel seinen Weg. In Höhlen wohnt der Drachen alte Brut. Es stürzt der Fels und über ihn die Flut. Kennst du ihn wohl? Dahin, dahin, dahin geht unser Weg. O Vater, lasst uns ziehen. A nasz Goethe, czyli Adam Mickiewicz, no nie nazwał tego tłumaczeniem, nazwał to naśladowaniem z Goethego. Do H. Wezwanie do Neapolu. Znasz-li ten kraj, gdzie cytryna dojrzewa? Jeszcze raz, bo zapomniałem o rekwizycie. Takie są cytryny, z wierzchu brzydkie, ale olbrzymie, mamucie, a w środku bardzo soczyste i bardzo pachnące. Więc ten rekwizyt jest ważny. Ten może zabiorę do niebiec. Znasz-li ten kraj, gdzie cytryna dojrzewa, pomarańcz blask, majowe złoci drzewa, gdzie wieńcem bluszcz ruiny dawne stroi, gdzie buja laur i cyprys cicho stoi? Znasz-li ten kraj? Ach tam, o moja miła, tam był mi raj, pókiś ty ze mną była. Znasz-li ten gmach, gdzie wielkich sto podwoi, gdzie kolumn rząd i tłum posągów stoi, a wszystkie mnie witają twarzą białą? Pielgrzymie nasz, ach co się z tobą stało? Znasz-li ten kraj? Ach tam, o moja miła, tam był mi raj, pókiś ty ze mną była. Znasz-li ten brzeg, gdzie po skalistych górach strudzony muł swej drogi szuka w chmurach, gdzie w głębi jam płomieniem wrą opoki, a z wierzchu skał w kaskadach grzmią potoki?
Znasz-li ten kraj? Ach, tu, o moja miła, tu byłby raj, gdybyś ty ze mną była. A no właśnie, ja miałem teraz dwa tygodnie tego neapolitańskiego raju. Ale popatrzmy jeszcze, co zrobili z tymi, z tym gospodarze Włosi. Tutaj tłumaczenie niejakiego Roberto Fertonani. A więc jeszcze raz zapytam. Conosci la terra dove i limoni mettono il fiore? Le arance d'oro splendono tra le foglie scure? Dal cielo azzurro spira un mite vento, quieto sta il mirto e all'oro è eccelso. La conosci tu forse? Laggiù, laggiù, io vorrei andare con te, amato mio. Conosci la dimora? Il tetto posa su colonne, risplende la sala, la stanza è tutta un bagliore, e statue marmore mi volgono lo sguardo. Povera bambina, che cosa ti hanno fatto? La conosci tu forse? Laggiù, laggiù, io vorrei andare con te, difensore mio. Conosci il monte e il sentiero che tra le nubi si perse? Il mulo cerca il suo cammino fra le nebbie, l'antica stirpe dei draghi abita in spelonche, precipita la rupe e sopra la massa di onde lo conosci tu forse? Laggiù, laggiù è la via che noi faremmo. Andiamo, Padre mio. Jeszcze na koniec popatrzmy, że to naprawdę jest w Neapolu.